Siemanero, let's make Penn great again. Mamy to, zobaczcie to, przyleciały najnowsze, jeszcze pachniące dolarsami kombinezony wędkarskie od Penna w rewelacyjnej cenie z pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na cenę trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Rewelacyjny kombinezon Penn. Hello, my friend.
Hello.
Powiedz mi, jak długo go użytkujesz?
Two weeks.
I co, jest good?
Good.
Ten oto kombinezon. Mamy tutaj rozmiar L na przykład, a mamy M, L X X L i trzy razy X L. Na tym prezentowanym modelu z Ameryki wysokości metr osiemdziesiąt m leży idealnie. Rozmiarówka, jeżeli na co dzień nosisz M, bierz M, L, L. E, mamy tutaj kombinezon, który jest wodoodporny do ośmiu tysięcy milimetrów słupa wody. Jeżeli chodzi o wiatroszczelność, jest wiatroszczelny. Posiada on bardzo głębokie kieszenie przednie, frontową. Bardzo ciekawa opcja, to mamy tutaj system szybki sik. Może szybko dostać się do sprzętu po to, żeby się załatwić. Bardzo dobra opcja, to też zdejmowany, wypinany kaptur. Hello my friend, can you show me your back? Tak on wygląda z tyłu. Fajnie, ponieważ ten napis Penn podczas nocnych połowów będzie ładnie odbijał światło. Wbijaj na Fatfisha i poszukuj. Kombinezon Penn. Ten naprawdę bardzo ciepły kombinezon, żebyś nie zmarzł na rybach. Bo nie ma złej pogody. Są źle ubrani wędkarze.